Witajcie, 28 marzec, 14:23. Troszkę już mnie nie było, ale żeby nie było, morsowałem. Tydzień temu byłem, tylko że już jakoś nie było czasu, żeby nagrać. No, woda jeszcze jest zimna. Śniegu może nie ma, jest na dworze gdzieś około 6-8 stopni. Zobaczymy, ile dzisiaj wytrzymam. Zresztą mam coś w tyle głowy. Zaraz wam pokażę. A mianowicie tydzień temu ukazał się artykuł Henryka. Zaraz powiem, jak to tam jest. To jest szatańska doktryna Rudolfa Steinera. I chcę wam teraz, ja ten link do tego artykułu w opisie filmu podam, ale chcę wam teraz właśnie przeczytać ten fragment z samego początku tego artykułu, który Henryk zamieścił, który bardzo, ale to bardzo mocno mną, może nie tyle wstrząsnął, ale to był taki totalny rozbłysk, potwierdzenie tego wszystkiego, co wcześniej człowiek się dowiadywał przez lata. Posłuchajcie. W przyszłości lekarstwem wyeliminujemy duszę. Pod pretekstem zdrowego punktu widzenia pojawi się szczepionka, dzięki której organizm ludzki będzie leczony jak najszybciej bezpośrednio po urodzeniu, tak aby człowiek nie mógł rozwinąć myśli o istnieniu duszy i ducha. Materialistycznym lekarzom zostanie powierzone zadanie usunięcia duszy ludzkości. Tak jak dzisiaj ludzie są szczepieni przeciwko tej czy innej chorobie, tak więc w przyszłości dzieci zostaną zaszczepione substancją, którą można będzie dokładnie wyprodukować w taki sposób, aby ludzie dzięki tej szczepionce byli odporni na szaleństwo życia duchowego. Człowiek byłby niezwykle bystry, ale nie rozwinąłby sumienia i to jest prawdziwy cel niektórych materialistycznych kręgów. To nie jest cały cytat, ale on daje dużo do myślenia. Uwierzcie, to się dzisiaj dzieje. To już nie tylko szczepionka na COVID, ale to już o wiele wcześniej było. Ja mam swoją kartę szczepień, kartę zdrowia. Pierwszą szczepionkę otrzymałem w szóstym dniu życia. Dzieci dzisiaj w Polsce otrzymują te szczepionki praktycznie, nie to, że praktycznie, tylko Pierwszego dnia, w pierwszych godzinach po urodzeniu. I to nie tylko, że już jedną szczepionkę, ale dwie szczepionki. Jeżeli rodzice wyrażą na to zgodę oczywiście. I teraz pomyślcie, dziwicie się? Dziwicie się, że tak mało ludzi rozumie Boga, rozumie Jego prawo Boże. Oni zostali tak, a nie inaczej zaprogramowani już przez te substancje. Następnie popatrzcie na to, co się dookoła dzieje. Już ta szczepionka, która ma przyjść, to wszystko, co jest po prostu, nawet już mówię o aerozolu, którym Bartek ostatnio pisał na forum, mówią, już nie mówiąc już o tych testach covidowych, które też mają też, że tak powiem, szczepienia. I w tym kontekście nawet jest zrozumiałe, dlaczego Bóg mówi, że odmieni nasze serca, cała nieprawość zostanie z tego świata wyrzucona momentem przyjścia Chrystusa na ziemię. No właśnie dlatego. Popatrzcie, i to też się bardzo mocno tyczy Polski, bo to w Polsce tak jest. Mam znajomego, który rodzinę znajomą, którą rodziła w Niemczech, no parę lat temu. W trzecim miesiącu dopiero pierwszą szczepionkę otrzymuje. To samo podobno jest w Skandynawii. Tam jest podobnie. Tam też jest w trzecim miesiącu pierwsza szczepionka. Przepraszam, muszę poprawić. No niestety nie uda mi się chyba do końca tego filmu dobrze nagrać, będą takie drgania. Ale wracając, ten ich plan i to, co tam jeszcze było powiedziane, ale przeczytam nawet dalej. <clears throat> Dzięki takiej szczepionce możesz łatwo rozróżnić ciało eteryczne i w ciele fizycznym. Gdy ciało eteryczne zostanie odłączone, związek między wszechświatem a ciałem eterycznym stałby się skrajnie niestabilny, a człowiek stałby się automatem. I tutaj autor dalej wyjaśnia, jak powinno być, jaka jest realia, ponieważ fizyczne ciało człowieka musi zostać wypolerowane na tej ziemi przez duchową wolę. Czyli jeszcze raz, fizyczne ciało musi zostać wypolerowane przez duchową wolę, czyli nic innego jak przestrzeganie przykazań Bożych. To duch decyduje o ciele, o jego zachowaniu, postępowaniu zgodnie z prawem Bożym. Dalej. Tak więc szczepionka staje się rodzajem emanacji. Człowiek nie może już pozbyć się danego mu materialistycznego uczucia.
Czekajcie. Staje się on materialistą konstytucji i nie może już wznieść się do duchowości. Zobaczcie, jakie kluczowe słowa. Materialistą konstytucji. To jest człowiek żył w latach 1861-1925. Patrzcie. To, co mówimy wcześniej na forum, było też o tym mowa, Albert Pike. To też człowiek przełomu XIX-XX wieku. To wszystko naprawdę ma sens. Nieprawdopodobne. Ten cały artykuł musicie przeczytać. Tam jest jeszcze też drugi, podam, bo na forum Henryk podał właśnie w jednym poście podał dwa artykuły o zbliżającym się porwaniu. Znaczy też nie porwaniu, tylko wzięciu. To jest istotne. 144 tysięcy. I moje takie pytanie, zastanowienie się, kiedy to w końcu będzie? Kiedy przyjdzie ten czas? Tak jak Bartek ostatnio gdzieś na poście pisał, módlmy się o rychłe przybliżenie tego czasu. Powiem wam, niesamowite rzeczy się dzieją. Wczoraj jeszcze byłem na wybrzeżu. Przez noc wróciłem, jeszcze się przez noc przespałem. Jest taki głęboki spokój. Myśl, kiedy to będzie, nieustannie człowiek ogarnia. Wszyscy bliscy w pamięci, ale tutaj zawsze mi przychodzi na obraz Izajasza, przepraszam, Abrahama i Izaaka składanego w ofierze. Żeby przejść w pełni do tą bramą, wąską bramą, Bóg musi być na pierwszym miejscu. Nie możemy bardziej kochać swoich żon, mężów, dzieci. Na pierwszym miejscu jest Bóg. Nie ma innej opcji. Nawet jest opowiedziane, że 144 tysiące to ci, którzy nie zhańbili się z kobietami. To chyba nie chodzi też tylko o to fizyczność, ale właśnie o takie spolegnięcie z kobietami mentalnie.
Henryk pisze, że tam będą i też kobiety w tych 144 tysiącach wybranych. Nie wiem, dlaczego tak sądzi. Znaczy, nie chcę się spierać, bo to nie ma sensu. <clears throat> Ale jak pewnie gdzieś napiszę, czy będzie chciał napisać, wyślę mu tego linka do tego filmu, to może się do tego odniesie. I zobaczymy. Ja póki co morsuję. Muszę sprawdzić, czy jest troszkę czerwonego. Czyli jest dobrze. Bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby zmarznąć jak najwięcej. No i póki co możemy robić. Trzymajcie się tego, co macie. Ten kawałek z Pisma Świętego też jest fajny. Też do mnie bardzo mocno to dotarło. Trzymajcie się tego, co posiadacie. To też jest zdanie, które bardzo, ale to bardzo, bardzo głębokie jest. Nie potrzeba nam trzymać się marzeń tego świata, pragnień tego świata, żeby jak najwięcej mieć i za tą mamoną. Potrzeba nam się trzymać tylko tego, co posiadamy, a Bóg w swojej sprawiedliwości, dobroci przymnoży nam to, co nam potrzeba, da nam tyle, ile potrzeba. Oczywiście trzeba pracować, trzeba po prostu się starać. To jest normalne, to nie jest tak, że będę się modlił i z nieba mi spadnie. Ale twoja praca zawsze zostanie wynagrodzona. Prędzej czy później twój wysiłek, jeżeli jest w Bożym duchu, z Bożą łaską, to jest niesamowite, jak Bóg potrafi zadbać o swoje sługi, służebnice. Tyle na dzisiaj. Trochę się trzęsę. Niestety nie mam jak kamery na statywie postawić na tej wodzie. Ręka się trzęsie. Ale wierzcie, jest pięknie, popatrzcie. Dzisiaj już kaczki latają gdzieś tutaj. Z Bogiem, bracia i siostry. Błogosławionej niedzieli póki co. Górę serca i trzymajcie się ciepło.